Podłogi to zaproponowała pani Bochenek, gdzie była rozmowa. My walczyłyśmy o to, żeby boksy były obudowane zwykłym drewnem i nic więcej. Tyle chciałyśmy od Urzędu Miasta.
I to panie dostały. Tylko nie będziemy...
Dostałyśmy, kiedy były obudowane boksy, kiedy były nowe budy, jak inspektorzy się za to wzięli z Polski, bo nas nikt nie słuchał.
Wie pani, to nie jest... Wie pani, to nie jest... E, nie jest e, jakieś nieautentyczne zdjęcie, tylko to jest autentyczne zdjęcie.
Budy też my zamawiałyśmy, bo gdyby nie my, gdyby nie inspektorzy z Polski.
A kto za nie płacił?
A, oczywiście, oczywiście, no to oczywiście, że gmina płaciła, jeżeli już sprawa poszła w Polskę.
Gmina. Czy w Polskę poszła? To pewnie tak. Powiem tak, żeby nie przedłużać, bo można było bar- bardzo długo, a państwo tu widzę. Poczekajmy, momencik, momencik. Bardzo proszę, mikrofon dla pani i może umówmy się, że załóżmy pięć minut ten temat, dobrze? Bo jeszcze mamy kontrowersyjne drzewa.
Psami w lato w ośrodkach wiejskich. I tak jak są działki, to tak, Warszawa przyjeżdża, fajnie, mają, przywożą sobie pieski, a potem całe gnojno tych psów chodzi, przywiązane do drzewa, znaleziony został pies, bo akurat y, są wywożone do lasu i zostawiane. I należałoby się przede wszystkim zająć tym, że y, nie wiem, jak to trzeba zorganizować na terenie naszego kraju, że ci, co tak te psy kochają strasznie, a potem ich wyrzucają, traktują je najpierw gnoja, to najpierw zleceń, a potem ktoś zrobi komuś problem.
W pełni, hmm, w pełni się z panią zgodzę i mam rozwiązanie proste.
Tutaj jest
Czipować psy w gminie Pułtusk.
Oczywiście,
Co panie na to sądzą?
To znaczy, ja jeszcze jedną rzecz tu chciałabym powiedzieć.
Tutaj. Ale, no dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
E, proszę tylko sobie pomyśleć, jeżeli za psy jest płacone dwa i pół tysiąca złotych za jedną sztukę psiaka, e, pomnóżcie Państwo, nie wiem, czterdzieści psów wystarczy w ciągu roku.
Tutaj.
I jaki to jest koszt? Czy te pieniądze nie mogłyby iść na przykład dla dzieci na przedszkola?
Ale to pani słusznie tutaj zauważyła, że te psy skąd się biorą.
Ale ja jeszcze powiem jedno, że jeśli się idzie do psa z weterynarzem, ktoś sobie kupuje od razu szczenię, to weterynarza y, zobowiązać, żeby od razu tego pieska nazwał i zaczipował, żeby ten właściciel za tego psa odpowiadał.
Więc pani ma tutaj... Tutaj dla pana było, proszę.
A nie że dwa i pół tysiąca.
Dokładnie tak. Także wiemy, jak działać. Ja przedstawię radnym. Bardzo pani dziękuję za te słowa. Myślę, że tutaj pan chciał zabrać głos, tak? Do mikrofonu, gdyby pan był uprzejmy, wtedy będzie pana słychać. Do góry proszę mikrofon.
Raz, dwa, trzy.
Ja uważam, że to jest beztroska ludzi, bo przecież takie pieski ludzie na przykład suczki mogą kastrować. Nie, nie byłoby tych pańskich tyle na, na tych ulicach. Tylko że to jest beztroska ludzi, że to bez dusz. Kupi pieska, po to tylko, a później go
Dokładnie tak. Więc tak jak mówię. Bardzo dziękuję za, bardzo dziękuję za to zdanie.
bez dusz.
Drodzy Państwo, więc tak, myślę, że jest zgoda na to, żeby y, uchwałą Rady Miejskiej, są tutaj radni, podjąć decyzję o tym, żeby czipować psy na terenie gminy i sprawa załatwiona, tak? Dziękuję bardzo. Przejdę może, drodzy Państwo, do kolejnego tematu. Spotkanie walentynkowe. Zarzucono mi, drodzy Państwo, że impreza nietrafiona, żenująca i tak dalej. Drodzy Państwo, według mnie nie jest uzasadnione, żeby na imprezę wydawać dziesięć piętnaście tysięcy walentynkową, tak? Wtedy możemy fajnie zrobić, pięć zespołów zaprosić i dziesięć i sto tysięcy. Nie. Wydaje mi się, że jak zaakcentujemy, puścimy muzyczkę przez dwie godziny, damy lizaczki i zapłacimy za to sto złotych, czy sto jeden, tak jak wydaliśmy, to myślę, że zaakcentowanie tego dnia to wszyscy dadzą zgodę na te sto złotych. Odfajkować, że się odbyło. Tak, niech tak będzie. Niech tak będzie. Wycinanie drzew. Drodzy Państwo, najbardziej kontrowersyjny temat ostatnio. Otóż tak. Chyba nikt nie jest zwolennikiem wycinania drzew i pozbawiania piękna. I teraz tak, gdyby każdy z nas przejrzał teraz, drodzy Państwo, ocenę dendrologa, która mówi, która mówi, że praktycznie wszystkie drzewa, uwaga, w ciągu trzech do pięciu lat powinny być wycięte, albo te, które możliwe jest, to musimy o nie zadbać, no bo nie ukrywajmy, nie było dbane przez wiele lat o te drzewa. I jeżeli jest napisane trzynaście wyciąć, bo zagrażają bezpieczeństwu, zdrowiu i życiu, to czy ktoś weźmie odpowiedzialność za to, jak nie daj Boże, by ktoś zginął? I teraz tak, ktoś mówi, ale ono jest pochylone na wo- nad wodę, tak? Na wodę. Ale jak ktoś będzie płynął kajakiem, nie daj Boże, wtedy zginie dziecko, ja wolę wyciąć trzynaście i przeboleć to, co się działo w internecie.
Już, już panu mówię, odpowiadam i dziękuję, że pan z zagranicy przyjechał. Bardzo dziękuję na dzisiejsze spotkanie. Bardzo się cieszę. Cieszę się, modliłem się, żeby pan bezpiecznie do nas dotarł z Francji. Otóż odpowiadam na pytanie, kiedy nasadzimy? Więc tak, podam z dzisiaj scenkę. Pani kierownik naszego Wydziału Inwestycji mówi, dzisiaj, dzisiaj zamawiamy, sadzimy, tak? Tylko nie od komina zaczynajmy budować dom. Najpierw kanałki musimy przede wszystkim przejąć, potrwa to kilka miesięcy, dwa, trzy, będą nasze. Do... Wie pan, jeżeli pan tak sadzi, to, to ja pana nie zapraszam do sadzenia. A, a zielonym do góry, w ten sposób. No tak, a to ma pan rację. <laughs> Podtekstu nie poniał, ale dziękuję. <laughs> Z pełni się z panem zgadzam. Także musimy najpierw, drodzy państwo, te kanałki uporządkować. Zadbać o skarpy nad tymi kanałkami, powyciągać stamtąd telewizory, pralki i inne rzeczy, troszeczkę pogłębić, żeby lustro wody wyglądało tak jak e, na przykład przy moście Karola w Czechach, gdzie pływają sobie takie karpie. Tylko nie od razu Kraków zbudowano. Więc z całym szacunkiem nieuzasadnione jest zakupienie w tej chwili drzew i ich posadzenie. W przyszłym roku tak, jak najbardziej, wiosną bądź jesienią, jeżeli będzie wszystko gotowe, to jak najbardziej tak. Także uspokajam wszystkich, którzy martwią się o drzewa. Te drzewa będą. Są piękne, ale bezpieczeństwo i życie jest najważniejsze. I powiem tak, a gdyby tu dziecko sobie z mamusią przechodziło albo z tatusiem?
To już Bareja.
O, dokładnie, zgadza się, też lubię polskie filmy, tak jak pan. A gdyby wasza matka, tak, na pasach przechodziła. <laughs> Zgodni jesteśmy. O. Nie, one będą wszystkie wycięte. Te, które są, czekamy, dzisiaj lekki deszcz był, firma się trochę tłumaczyła, ale jutro, jutro przystępują do dalszych prac. To znaczy, to trzeba przyjąć tu jeszcze technologię, czy przypadkiem nie wywiercić tak i zrobić pełen porządek z tym wszystkim. Także mówię, tu będzie, drodzy Państwo, ja od razu e, chcę jakby powiedzieć, że będzie to przez ileś miesięcy wyglądało brzydko. Ale na początku był chaos, a później... Kolejny temat, drodzy Państwo, e, brak mieszkań.